Siemano koniaro i koniarzu. Dzisiaj zrespiło mnie w ogóle w tym miejscu, patrzcie, randomowo, ale widzę, że nie tylko mnie. A poza tym to dzisiaj na odcinku oczywiście będziemy mieć największe konie, jakie w życiu widzieliście. I będą to konie ardeńskie oczywiście. Oraz będziemy mieć kąsek fabularny, więc coś się może podzieje. Oczywiście zanim do tego wszystkiego przejdziemy, ja jak zawsze chciałabym podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom. A tym razem są to Atomic Dragons, Aneta Mik oraz Zofia Olejniczak, haha. Jeśli chcesz mieć możliwość znalezienia się w kolejnej liście na kolejnym odcinku, to pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał oraz kliknąć w dzwoneczek. Oraz dziękuję oczywiście moim wspierającym, którzy właśnie wam się wyświetlają na ekranie. Jeśli ty chcesz do nich dołączyć albo na przykład też dołączyć do mojego klubu, to na dole masz przycisk wesprzyj, a my już przechodzimy do odcinka. Dobra, i dzisiaj, moi drodzy, są najgłupsze konie, jakie w życiu widzieliście. Nie obrażając ich oczywiście, ale one są takie wielkie i grube i słodkie, że ja tylko myślę o tym, żeby do nich się przytulić. A i się zastanawiam, czy wyłączyć se śnieg. Może później wyłączę, na razie se zostawię. Tą różową aranżację może se <laughs> zostawię na razie, bo mam to tło włączone. Dobra, gdzie w ogóle są te konie ardeńskie? Nie wiem, ile kupię, ale najgorsze jest to, że mam ograniczony budżet, jak widzicie. Muszę poczekać na podwójne i wtedy sobie zrobić zapas, bo jest cienko, jak widzicie, widzowie, jest cienko. Uuu, dobra, konie ardeńskie, Boże, ja już zapomniałam, gdzie miały być. One są tam, czyli ja mogę sobie się tepnąć, bo mam taki luksus, moi widzowie, że mam tam stajnię macierzystą, więc po prostu się tepnę i lecimy już do tych koni, Boże, ile tam teraz też będzie ludzi, ale ja się tak jaram. Tak czekałam na te konie, mam wrażenie, że czekałam na te konie wieczność, dosłownie. Nie wiem dlaczego, ale mam wrażenie, że strasznie, strasznie długo na nie czekałam. Boże, jakie to będą...
Słodkie, grube kluchy.
Już widzę pierwszą gruchę. Pierwszego ziemniora widzę. To po prostu dzisiaj jest konkurs na najlepszy synonim dla tego konia.
Ziemnior, gruboch, tłuścioch.
Nie wiem, dziam jakiś ten. W sumie mi się to jeszcze kojarzy z Moto Moto. Moto Moto był taki duży. O, tutaj widzę, że Karen, jedna z moich znajomych, sobie wybiera. Siema, siema, fajny masz klub, Karen, wiesz? <laughs> Bardzo fajny masz klub. Dobra, mamy tutaj trzy, oczywiście osobniki. Aha, te shadery mi nie pomagają aktualnie, więc sobie je wyłączę. Mamy tego gniadosza. Boże, jakie one są słodkie! Nie mogę, one są takie wielkie, grube i słodkie. Dobra, tego, mamy tego, o Boże, dobra, ja już wiem, którego kupię. Tego, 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 o Boże, czy ja mam tyle pieniędzy, ile chcę naprawdę kupić tych koni? Śliczne, ale w sumie myślałam, że tego kupię, ale teraz tak patrzę, że chyba jednak nie. Na pewno muszę kupić tego, więc kupujemy go. Moim zdaniem to będzie wałaszek. Młody niech będzie wałaszek i dobra. <gasps> O Boże, bear albo coś takiego. No, da się... Trzeba nazwać jakoś, wiecie, Big Big czy coś takiego. Da się nazwać Big Big konia? Proszę, dajcie, że da się. Nie ma w tym drugim Big. Big Bear to też jest fajne, ale Big B.
Big B.
Big B mi się podoba. Ej, on ma zamknięte oczy cały czas w ogóle? Czemu on ma zamknięte oczy? Halo, Big B. Nie, podoba mi się to imię. Big B, wielka pszczoła. Jest piękne imię. Tak, wyszli do stajni. Big B. Nie wiem, dlaczego tylko nie cały czas mają zamknięte oczy, ale dobra. One cały czas śpią. One przez to, że są grube, tak dużo śpią. Bo niedźwiedzie dużo śpią, to może ma sens. Dobra, ten mi się też bardzo podoba. <gasps> Tego muszę mieć, bo zobaczcie, jakie on ma skarpety ziemniaczane, Boże. Ej, właśnie, a propos. Na pewno chcę tego ziemniaka. I tego też bym chciała ziemniaka. Więc może zróbmy tak, że który się będzie nazywał ziemniak? Nazwiemy go oczywiście, to będzie, może to będzie ogier. Nazwiemy go oczywiście coś z ziemniakiem. No nie śpi, obudź się! I wydaje mi się, że po prostu nazwiemy go potato, bo to jest ziemniak. No bo to są ziemniaki. Aha, dobra, ludzie tutaj piszą do mnie, halo, bo ja tutaj patrzę na konie. Zaraz się popłaczę szczęścia, jak się <laughs> zobaczy. Okej, o, napiszę. Siema, Karen. Już komplementowałam twój klub, jaki masz fajny klub. Możesz napisać, o, jakiego... Może się dowiemy, jaki koń Karen przypadł do gustu. Dawaj, Karen, mów. Dobra, Karen chyba myśli nad tym, albo jeszcze nie kupiła. Tak czy siak my kupujemy... Ten mi się też podoba, ale ten też mi się podoba. Te ziemniaki są takie super, ale dobra. Budżet to budżet, więc jeszcze kupię tego po prostu, bo on jest prześliczny. I może niech to będzie ogier dorosły. Teraz pora wymyślić jakieś fajne, śmieszne imię. Nazwałam tego konia Morning Bone i powiem wam tak, że nie będę wam tłumaczyć tego żartu. Kto wie, ten wie. No, a kto nie wie, to...
Może i nawet lepiej.
Więc dobra, ile mam Star Coins? O, mogłabym teoretycznie jeszcze jednego <laughs> kupić, ale spokojnie, Flatter, nie musisz wydawać od razu wszystkich Star Coins świata, więc się uspokój i jedź osiodłaj jakiegoś konia i robimy kąsek fabularny na ziemniaku, moi drodzy. Będziemy robić ziemniakowy kąsek fabularny. A właśnie, chciałam się tepnąć do stajni, a przecież ja stajnię mam już tutaj. Właśnie jak był live dla wspierających, to my sobie wszyscy z klubu ustawiliśmy stajnię tutaj, więc ja już mam stajnię tutaj od jakiegoś czasu. Dobra, którego wybrać? Chociaż chyba wiem, którego wybrać. W ogóle cały czas słyszę, jak jakiś koń żre marchewkę. Nie wiem, o co chodzi z tym dźwiękiem, ale dobra.
<laughs> Gdzie jest mój ziemnior?
Dobra, nie potato. A, tu jest jeszcze salto w ogóle. <laughs> Jeszcze salto jest nieruszony. Dobra, Big B. The Big...
The Big B!
Gdzie jest Big B, bo zgubiłam go. The Big B! Chodź tutaj, słodziaku! The Big B! Czemu nie dębujesz, koniu?
Big B!
Ale mi się podoba to imię, <laughs> Boże, nie mogę. W sumie mogłabym na żółto cię ubrać, żeby było tematycznie The Big B, ale chyba tego nie zrobię. Zobaczymy, co ci będzie pasować. Dobra, Jezus, jak wyłączyłam tą zimę, to od razu lepiej się <laughs> zrobiło. Jakoś mogę teraz zobaczyć tego Big B. Dobra, może to nie są największe konie w SSO, bo chyba Shire są największe, ale na pewno są najgłupsze. One są takie głube. Pamiętacie głuby piełnik? Nie, to jest jeszcze głupsze. O nie, czy te konie nie mogą mieć ochraniaczy?
Co jest? Patrzcie, jak się w ogóle te szczotki chowają pod nimi. <laughs> Ej, ale nie sądziłam, czy SSO teraz będzie każdym koniom dawać o w dupę, jak mi się te szczoty chowają. Ej, ale szkoda trochę tych szczot. O Boże, jakie wielkie! Jezu, ej, nie chcę mu tych szczot zabierać, ale patrzcie, <laughs> jakie on ma wielkie kopytka w tym. Chyba mu to zostawię, bo on strasznie śmiesznie wygląda w tym. Co się stało z tym? Patrzcie, co się stało z brodą. Ja dosłownie mam na nosie te wąsy. SSO, co żeś zrobił z tymi brodami? A właśnie i fryzurę można zmienić tym koniom. Ja zapomniałam, panie. Panie, ja zapomniałam. Proszę mi wybaczyć. Boże, czekajcie, muszę go uporządzić w ogóle, bo on oczywiście się ślamazarzy teraz, bo jest na pierwszym poziomie. A i żeby było jasne, ja jestem na czarno, nie mam brązowego, żeby było do siodła, ponieważ on jest brązowo-czarny, tak? On jest, no, deryszowaty, ale wiecie, o co chodzi, jakby pasuje. Jezu, czemu ja nie spojrzałam na te konie wcześniej, jak one wyglądają w różnych fryzurach? Ale jestem dumb. Jej! <laughs> Może dlatego, żeby lepiej nie marnować Star Coins, ale trudno, ja chcę zmarnować. Znaczy nie chcę, ale chcę, ale rozumiecie. Ale one mają takie dupska, nie mogę po prostu z nich. Jezu, tego mi było potrzeba, naprawdę. Bardzo tęskniłam za takimi ziemniorami, nie? Dobra, pokaż mi, jak ty wyglądasz. O, właśnie, bo one mają... <gasps> One mają tą fryzurę. Czekajcie. Dobra, ja na pewno chcę, żeby któryś z nich miał tą. Kurde, i do tego nawet pasuje. <laughs> Jezus, jaki on jest wielki big ziemniak! Patrz, jaki on jest ziemniak, jak ma tą fryzurę. Ale ma piękną główkę w ogóle. Dobra, tu są koreczki. O, i rok... A, to jest to z tym dziwnym czymś, z tym warkoczem. Dla mnie to jest dziwne, tak szczerze. Nie podoba mi się to akurat. Ale dobra, zostawimy tą po prostu, tą big... The big...
The Big Bean!
The Big B. A, Big Bean miał być, a nie Big B. W memie jest Big Bean, ale możliwe, że ja mam Big Bean już konia w sumie. Mam Big Bean konia? A, mam konia Big Bean, dobra. Bo właśnie tak mi się wydawało. No to jakby podobny ma imię do Big B. Big Bean ma do Big B, no wiecie, o co chodzi. Jakby zapomniałam, że istnieje podobny, ale mamy Big B, teraz wielka pszczoła, tak? Więc to też jest spoko, I guess. Możliwe, że żart się powtórzył, ale to nieistotne. <laughs> Dobra, zmieniłam tylko zwierzątko na tego króliczka, jak widzicie, bo wydaje mi się, że trochę bardziej pasuje. <laughs> Boże, jakie on ma wielkie nóżki. Kopytka, kopytko, takie łup, wielkie kopytka. Kto ma takie wielkie kopytka? To jest niewiarygodne, że on może to nosić. Dobra, lecimy do Fortu Maria, który jest w Nowej Grani i zobaczymy, jaką zagadkę kąska fabularnego uda nam się dzisiaj rozwiązać. Pewnie to będzie faktycznie taki mały kąsek, ale dziwnie mu lata ta grzywa, to fakt. Jakoś tak, kurde, jakby latał ten koń tą grzywą. No, muszę zobaczyć, jaki mój koń się nazywał Big Bean, chociaż chyba to był pasolik błany, z tego co pamiętam, więc muszę sprawdzić jeszcze później. Big Bean i Big B bardziej pasuje do Big B, że wiecie, że Big B. Siema, Awalon, a co ty tutaj awalujesz? Kolejny fragment jest gotowy do tłumaczenia, ale pracuje nad tym tyle osób, że książki z szyfrem są wszędzie porozrzucane. 24 poziom, I'm coming. O, w dupę, co to za melodyjka była, SSO! Słuchajcie tego.
No, a teraz nie było melodyjki, wychamy. A tu był dźwięk, widzicie, i co? Dotknij Co? Runy. O, wow, mam... Dobra, mam świecące runy dotykać, Flatter. Ale rozszyfrowuję normalnie bank. Jorvika Gigantica, podoba mi się. A da się nazwać... O matko, Giant mogłam nazwać konia. Giant coś tam. Ej, dobra, to jak kupię kolejnego głubaska, to nazwę go Giant coś tam. Albo Giant Potato. Twoja pomoc jest nieoceniona. I co, to jest ten kąsek? Mieliśmy do Fripa iść swoją drogą. O, nie, to nie jest. Hej, siema, a co ty tu robisz? A, what? Musimy znaleźć więcej informacji, zanim podejmiemy kolejne kroki? Skupmy się na śledztwie, czuję, że niedługo czeka nas... Co? Czekajcie. To rozumiem, że ja mam robić to z Avalonem, że szukać tych rzeczy, tak? Ale to dopiero teraz weszło. To nie jest tak, że ja to miałam zrobić wcześniej i tego nie zrobiłam, prawda? O tak, popatrzmy, jak Big B bawi się w śniegu. Boże, jaki to radosny Big B ziemniaczek koń. To ja w sumie powinnam pojechać ziemniakowy wyścig, skoro to jest ziemniaczek, ale dobra. A no i te konie oczywiście mają jeszcze dodatkową animację siadania, no ale nie mogę wam jej pokazać. Nie mam 7. poziomu. A po drugie to już widziałam w sumie na spoilerach i one siadają jak Shire. Cute, moim zdaniem trafione w punkt akurat, że takie duże koniki siadają. Jak są takie grube ziemniaczki, to muszą sobie leżeć i usiąść. Tak czy siak, dziękuję wam za oglądanie, to by było na tyle. Dajcie znać, co wy sądzicie o tych koniach, jak dla mnie to są najlepsze ziemniaki ever. Pamiętajcie, żeby wbić na Instagrama, Discorda oraz TikToka, a ja oczywiście jak zawsze przesyłam wam gorące pozdrowienia. A i w ogóle, jeśli dotrwaliście do tego końca, to napiszcie w komentarzu ziemnior.